To jak to jest z tym Zbigniewem Ziobrą? Bo nie będzie dla niego aresztu, hmm, chyba triumfuje Zbigniew Ziobro przed komisją.
Nie, to nie.
Dlaczego nie?
Zbigniew Ziobro naprawdę nie ma powodów do triumfu, ma powody do zmartwień, bo będzie musiał stawić się przed komisją śledczą. Jak sąd wskazał, komisją legalną, a to podważał pan minister Ziobro, komisją, która wyjaśnia przede wszystkim meritum sprawy i udział pana Ziobry w kwestii podsłuchiwania nielegalnego obywateli. I tym przede wszystkim się powinien martwić, a nie cieszyć, że nie zostanie aresztowany.
A dlaczego powinien się martwić? Wodzi tę komisję za nos, przyjechał do Sejmu, no nie doszło do skutecznego przesłuchania na razie.
Nie wodzi. Dojdzie i myślę, że nie tylko Pan Bóg, ale i tutaj ta komisja będzie może nie rychliwa, ale sprawiedliwa. Natomiast może lepiej by się faktycznie stało, gdyby komisja wówczas zaczekała na pana posła Ziobro i go wtedy, i wtedy go przesłuchała.
Ten argument podnosi sąd.
Myślę, że wtedy wszystkie wątpliwości byłyby rozwiane, jeśli chodzi o podejście pana posła Ziobry do sprawiedliwości i do prawdziwego prawa. On po prostu tego nie szanuje, uznaje, że mógł podsłuchiwać opozycję, mógł, mógł podsłuchiwać obywateli i to musi przede wszystkim wykazać komisja śledcza. To jest jej podstawowe zadanie. Doprowadzenie pana posła Ziobry jest tylko środkiem do tego celu.
Czyli skoro komisja nie poczekała, a tak jak pan mówi, może powinna poczekać, to komisja w takim razie zaniedbała pana zdaniem sprawę?
Nie, to jest odpowiedzialność członków komisji, żeby skutecznie tutaj przeprowadzić to przesłuchanie. O tym, o tej wątpliwości mówił i Władysław Kosiniak-Kamysz, i Szymon Hołownia, i szereg innych polityków, że może lepiej by było, gdyby te kilka minut na Zbigniewa Ziobro poczekać. Mimo tego, jak się zachowywał, to przede wszystkim cel powinien te środki uświęcać. A celem jest przesłuchanie Zbigniewa Ziobry, a celem jest doprowadzenie do sprawiedliwości i do wyjaśnienia jego udziału w tym całym procederze podsłuchiwania nielegalnego opozycji.
Tylko często, kiedy rozmawia się z politykami już poza okiem kamery, poza studiem, no to oni mówią tak, że i tak Zbigniew Ziobro nie chciałby być przesłuchany, znalazłby jakiś fortel, nie złożył przysięgi, więc lepiej było mm, wnioskować o ten areszt. Tylko tutaj sąd nie pomógł. Więc politycznie nie jest to chyba wygrana sprawa.
Jeżeli planem Zbigniewa Ziobry było to, żeby się uchylić od odpowiedzialności, uchylić od e, przesłuchania, to nie wiem, czy niedoprowadzenie do niego było odpowiednie, czy też było realizacją jego planu.
na który, który, który sobie założył. Myślę, że sam się boi po prostu tego przesłuchania, robi wszystko, żeby go uniknąć.
A komisja się nie boi?
Nie, nie, nie mam takiego wrażenia. Uważam, że te pytania do pana Zbigniewa Ziobry będą, no, myślę, obnażały jego udział, jego rolę w tym procederze, finansowanie tego systemu. I to jest istota sprawy i tym się zajmuje komisja. Doprowadzenie, panie redaktorze, sprowadzanie też tego, tej sytuacji do tylko i wyłącznie tego, czy Zbigniew Ziobro teraz, czy za chwilę będzie przed komisją, czy z aresztu doprowadzony, jest drugorzędną sprawą.
Ale nie dyskutowalibyśmy o tym, gdyby rzeczywiście komisja zdecydowała się te dziesięć minut na Zbigniewa Ziobrę zaczekać, do tego przesłuchania by doszło. No bo ja zastanawiam się teraz, ile jest chęci takiego faktycznego rozliczenia tej sprawy, a ile takiego rozliczania, żeby gonić tego króliczka, żeby o tym rozmawiać, bo przecież kampanię mamy.
No dlatego ja od początku mówię nie o liczbie posiedzeń komisji, nie o liczbie wniosków o jego doprowadzenie pana ministra Ziobry, tylko o tym, o czym jest materia sprawy, bo my się koncentrujemy de facto na marginesie, a nie na meritum. Myśmy się powinni skoncentrować przede wszystkim na postawieniu mu konkretnych zarzutów związanych z nielegalnością finansowania tego systemu, o tym, co mówili jego partyjni koledzy, że nie wiedzą, co to jest Pegasus. Chyba to jest taki koń ze skrzydłami albo konsola do gier. Jak się okazało, później potwierdzali, że taki system funkcjonował i sami o tym, o istnieniu tego systemu i jego użyciu wiedzieli, więc kłamali. Ja chcę te zeznania zderzyć z panem ministrem Ziobro, z tym, co powie. I to powinna być rola komisji. I naprawdę jestem przekonany, że do tego przesłuchania dojdzie już niedługo i posłuchamy po pierwsze, jak pan minister Ziobro się wywija, a po drugie, jak jego zeznania są sprzeczne z tym, co do tej pory usłyszeliśmy.
A wie pan coś o tym, że polskie służby mają nowego Pegasusa? Bo to sugerował wczoraj Przemysław Wipler w Radiu R M F.
Nie, nie, nie wiem, o czym mówi pan Przemysław Wipler. Szczerze mówiąc, on sugeruje już e, takie rzeczy i sugerował wielokrotnie takie historie, które się nie sprawdziły, więc myślę, że raczej to było wczoraj.
To było wczoraj, trzydziestego pierwszego marca.
Brzmi, jakby to było dzisiaj, pierwszego kwietnia, i pan poseł Wipler wielokrotnie jak się wypowiada, brzmi jakby był pierwszego kwietnia, więc myślę, że czas zweryfikuje za parę dobrych miesięcy znowu te jego rewelacje i pewnie znowu o tym zapomnimy, ale to pana posła Wiplera rewelacje to rewelacje można wielokrotnie włożyć między bajki.
No to będziemy w takim razie to obserwować. Zostawiamy Pegasusa, przechodzimy do kolejnego wątku. Rząd w trybie obiegowym przyjął projekt nowelizacji ustawy wiatrakowej, zgodnie z którą minimalna odległość wiatraków od zabudowań ma wynieść pięćset metrów. Czy koalicja zdecyduje się uchwalić ten projekt jeszcze za kadencji Andrzeja Dudy?
To naszą ambicją jest, by ten projekt trafił pod obrady Sejmu jeszcze w kwietniu, na następne posiedzenie Sejmu. Chcemy, by był procedowany jak najbardziej. Uważamy, że jest to po prostu projekt, który jest potrzebny naszej energetyce i nie budzi kontrowersji społecznych w zakresie swoich zapisów, bo jest dobrze wydyskutowany. W pełni transparentnie ten proces przebiegał i wreszcie też bardzo bezpieczne zapisy dla wspólnot lokalnych, dla mieszkańców są w nim zawarte, więc uważamy, że na pewno, jeżeli oczywiście takie sugestie będą ze strony Pałacu Prezydenckiego, ze strony doradców pana prezydenta, by im coś wytłumaczyć, to na etapie procesu legislacyjnego będziemy w stanie to zrobić. Natomiast uważamy, że te zapisy są absolutnie bezpieczne. pięćset metrów to jedno, możliwość lokalizowania wiatraków tylko na planie zagospodarowania przestrzennego to drugie, ale wreszcie najważniejsze to to, że ostateczną decyzję będzie podejmowała Rada Gminy w, na drodze uchwały, a nie ma nikogo bliżej mieszkańców niż radny gminy z danego okręgu, który będzie decydował o, o, o wspólnocie lokalnej, więc to daje gwarancję tego, że nic wbrew mieszkańcom nie będzie budowane.
Kwiecień w parlamencie, tam wtedy ma trafić ten projekt nowych przepisów. Zastanawiam się jednak, co dalej, jeśli chodzi o prezydenta, bo mówi pan, że będziecie tłumaczyć to doradcom prezydenta, ale jeśli jednak Andrzej Duda zdecydowałby się na zawetowanie tej ustawy, no to to by oznaczało potem konieczność od nowa procedowania tej ustawy.
Nie jestem wróżką ani wróżbitą, wie pan, panie redaktorze, trudno mi wyrokować, co zrobi pan prezydent, bo wielokrotnie zaskakiwał wszystkich, łącznie ze swoim obozem politycznym, tymi decyzjami, ale, ale mam dobrą pamięć i pamiętam, kto w założeniu pięćset metrów jako odległość od zabudowań przygotował w projekcie.
Mhm. Czyli zaskoczy i podpisze.
Był to rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego. I to zostało zmienione na etapie prac parlamentarnych de facto na poziomie trzeciego czytania przez pana posła Suskiego po telefonie od swoich koalicjantów na siedemset metrów, ale wówczas taki konsensus wokół odległości pięćset metrów pomiędzy rządem a Pałacem Prezydenckim był.
A teraz już wiatraki chyba stają się powoli tematem kampanii, bo Karol Nawrocki mówi tak. Rządzący po raz kolejny lekceważą protesty Polaków i wybierają interesy niemieckich koncernów produkujących wiatraki, dla których staniemy się Eldorado kosztem naszego komfortu życia i zniszczonego krajobrazu. Wiatraki niszczą krajobraz?
Już nie będzie apel, ale taka serdeczna prośba do, do Karola Nawrockiego, żeby on już może nie uważał nic, żeby on już może tego nie czytał, co oni mu przygotują na tych kartkach, na tych kartkach, bo się po prostu kompromituje. Czy nie było bardziej transparentnego procesu legislacyjnego niż w ramach ustawy odległościowej? Pełen proces konsultacji, jeżeli niedoinformowany Karol Nawrocki i jego sztab chcą raport z przeprowadzenia konsultacji i opiniowania tego projektu, to im go wyślemy. Liczymy, że się z nim zapoznają ze zrozumieniem. Pełen proces konsultacji jest także na etapie inwestycji, łącznie z planem zagospodarowania przestrzennego. Wreszcie uchwała Rady Gminy o tym będzie decydowała, wspólnota lokalna. Nikt nikomu nie będzie wskazywał, gdzie takie wiatraki mają stanąć z poziomu rządu czy parlamentu. W pełni przejrzyście i transparentnie przeprowadzamy ten proces i szkoda, że Karol Nawrocki nie pamięta o tym, jak to było przez lata. Bo przez lata mieliśmy tak, że jutro rozpoczyna się posiedzenie Sejmu i piętnaście dwadzieścia minut przed posiedzeniem Sejmu wpływały projekty ustaw, które wpływały na ustrój państwa, a których nikt wcześniej nie widział, łącznie z resortami, których one dotyczą. Więc z taką praktyką skończyliśmy. Mamy Pełen, transparentny, przejrzysty proces legislacyjny. Na kolejnym Sejmie będzie to czytanie. Każdy się może z tą ustawą zapoznać, może do niej złożyć uwagi. Jeśli są jakiekolwiek niejasności, to przecież je wspólnota lokalna wyjaśnia. Ale chyba nie warto opowiadać bzdur i nie warto wypowiadać się w temacie, jeśli nie ma się o nim zielonego pojęcia.
To jeszcze jedna rzecz. Zielona energia, zielone pojęcie i a propos bzdur i prawdy. To jest informacja jeszcze z końcówki zeszłego roku. Nikt mi nie potrafi na ten temat rozsądnie, dobrze i jasno odpowiedzieć. Energetyka wiatrowa ma negatywny wpływ na zdolności obronne. Tak jeszcze mówili niedawno Skandynawowie, którzy zrezygnowali z powstania trzynastu farm wiatrowych morskich ze względu na to, że wiatraki, no właśnie, mają, mają zakłócać działanie wojskowych radarów, czujników i sensorów.
Postaram się panu redaktorowi odpowiedzieć, bo znam ten case. Mówimy o morskich farmach wiatrowych.
Mhm.
Mówimy o morskich farmach wiatrowych, które były zlokalizowane na najbardziej wysuniętym w stronę Federacji Rosyjskiej terenie akwenie związanego ze Szwecją. Szereg z projektów morskich farm wiatrowych w Szwecji, które są zlokalizowane bliżej, będą funkcjonowały. Wreszcie istotą jest projekt. Czy może zdarzyć się tak, że duży wiatrak, jego sieci transformatorowej, jego urządzenia szkodzą radarom, utrudniają poruszanie się po tym akwenie i też jeśli chodzi o podejście samolotów, tak może się tak zdarzyć. Dlatego
A na lądzie?
na lądzie w odle- o, o, powinny być odpowiedniej odległości od stref ochronnych, takich jak lotniska, takich jak strefy buforowe związane z jednostkami wojskowymi i my je w tym projekcie właśnie wprowadzamy. One są dość duże. I powiem szczerze, branża to też podnosi, uważa, że zbyt duże. My uważamy, że bezpieczeństwo przede wszystkim i jeżeli samoloty lub inne statki powietrzne, śmigłowce potrzebują odpowiedniego podejścia, odpowiedniego miejsca, też do rozładunku, też do namierzania radarowego, to powinny go uzyskać, tak aby nic infrastrukturalnie, jeśli nie ma tam drzew, nie było też wiatraków, nie przeszkadzało tej strefie, gdy ona też się chce rozszerzyć, żeby później nie było problemu albo jakichś ewidentnych konfliktów związanych z wyburzaniem. Więc taki wpływ może mieć, ale ważny wątek, jeśli chodzi o Szwedów, my chcemy paradoksalnie wykorzystać też tę infrastrukturę, która na Bałtyku jest. Po to znowelizowaliśmy ustawę o morskich farmach wiatrowych i po to przygotowujemy dużą nowelizację, jeśli chodzi o ten aspekt, wspólnie właśnie z e, także innymi resortami. Ta ustawa powinna być w maju e, gotowa w parlamencie, e, aby wykorzystać tę infrastrukturę do tego, by e, pewne e, aspekty obronne instalować także e, przy okazji inwestycji w morskie farmy wiatrowe, tak aby też tę infrastrukturę, najdalej na północ wysuniętą infrastrukturę, nie tylko energetyczną, infrastrukturę państwa, na potrzeby obronne. Tam mogą być lokalizowane pewne urządzenia związane z tą obronnością i tym, no to już będą decyzje, tak, oczywiście między innymi, ale też wprowadzamy odpowiednie formy, odpowiednie odległości od, od morskich farm wiatrowych, wprowadzamy tak zwane strefy ochronne, wprowadzamy odpowiednie zasady i dla Straży Granicznej, i dla wojska, jak się poruszać w tym zakresie.
Jakie urządzenia? Rozpoznawcze?
Tutaj inwestorzy będą współpracowali z wojskiem, tutaj też operatorzy będą współpracowali z wojskiem.
To są kompetencje bardziej M O N u czy Ministerstwa Klimatu i Środowiska, jeśli chodzi o te instalacje, o których pan mówi w ramach farm wiatrowych?
Chcemy wykorzystać. No to są de facto sprawy związane z kilkoma resortami, nie tylko z Ministerstwem Klimatu, które odpowiada za energetykę i przyłącza, nie tylko z Ministerstwem Obrony Narodowej, które odpowiadałoby za radary, za um, takie rozpoznawcze w zakresie wojskowym urządzenia, ale są też kwestie związane z strukturą właścicielską nad spółkami energetycznymi, czyli kwestia Ministerstwa Aktywów Państwowych, jeśli chodzi o też o e, kwestie związane z żeglugą Ministerstwa Infrastruktury i Portów.
Mhm.
E, więc w tym e, wielokącie współpracujemy, tak aby
Czyli możemy w skrócie powiedzieć, że te farmy wiatrowe przyczynią się trochę do naszej obronności, do naszego bezpieczeństwa?
tak i nie wpłyną negatywnie na bezpieczeństwo państwa. Są budowane w zgodzie z stanowiskiem innych resortów, także z resortem Obrony Narodowej i też wykorzystujemy to, te doświadczenia naszych sąsiadów w tym zakresie i też żadna z tych inwestycji, która jest realizowana, nie jest realizowana, czy też nie opiera się bez stanowiska dowództwa generalnego, tutaj odpowiednich czynników w Ministerstwie Obrony Narodowej. My jesteśmy naprawdę tutaj przede wszystkim tymi resortami, które zwracają uwagę na bezpieczeństwo, skoncentrowani i niczego wbrew bezpieczeństwu nie zrobimy. Natomiast tam w kwestii Szwecji jeszcze dochodziły inne aspekty związane z rentownością tych najdalej na północ wysuniętych, najdalej na południe wtedy wysuniętych projektów od Polski na północ.
Rentowność, bezpieczeństwo energetyczne, zielona energia, ceny energii, ceny energii elektrycznej dla gospodarstw domowych nie zmienią się, a w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku prawdopodobnie nie będzie konieczności mrożenia cen prądu. Tak mówił w środę, dwudziestego szóstego marca, minister finansów Andrzej Domański. Zgadza się pan z panem ministrem?
Ceny na rynkach spadają, tak, no to, to się absolutnie zgadzam z panem ministrem. I to, jak będzie wyglądały ewentualne mechanizmy na ten i na przyszły rok, pewnie będziemy rozmawiać na poziomie rządu, wtedy, gdy taka rekalkulacja taryf będzie przeprowadzona, teraz na nią czekamy. Odpowiednio ustawowo ona jest do przeprowadzenia i zobaczymy, jak będą się kształtowały te taryfy. Wtedy będzie można podjąć decyzję, czy takie mrożenie będzie potrzebne, czy nie. Faktycznie ceny są niższe niż, niż jeszcze, jeszcze rok temu i dwa lata temu.
A pana zdaniem permanentne mrożenie cen prądu ma sens czy nie?
Nie, nie ma sensu. Permanentne mrożenie sensu, sensu nie ma, no, z paru powodów.
Dlaczego nie?
Po pierwsze, w sytuacji, w której mm, będziemy mieli ceny na rynkach niższe niż cena mrożona, to ona też powinna obligować przede wszystkim spółki, które zajmują się obrotem energią, przedsiębiorstwa energetyczne do tego, żeby żeby przedstawiać takie taryfy, które będą skłaniały do niższych cen, konkurencji ze sobą. I ta konkurencja powinna służyć obniżce cen, więc permanentne mrożenie jest nieskuteczne, z tym tylko, że przez ostatnie dwa lata ono było potrzebne, bo mierzyliśmy się jeszcze ze skutkami kryzysu energetycznego i tutaj z tymi zawirowaniami rynkowymi.
A ja zmierzyłem się z opiniami ekspertów, którzy mówią, że permanentne mrożenie cen prądów miałoby swój sens, ponieważ mielibyśmy po prostu do czynienia z mechanizmem obrony gospodarstw domowych przed skutkami drożyzny. Jeśli taryfy, to jest argument. Jeśli taryfy w danym okresie są dostatecznie niskie, to absolutnie przecież nic się nie dzieje. Jeśli jednak z jakiegoś powodu nagle przekraczają ustalony próg, no to automatycznie, bez całego procesu legislacyjnego, bez zamieszania politycznego mamy mechanizm, który chroni gospodarstwa domowe przed wyższymi cenami.
No to to samo powiedziałem. Ale no to ja się z tym zgadzam. Właściwie to samo, bo permanentne to byłoby poza taryfem. Z tym tylko, że e, to ja wtedy zadaję inne pytanie. Czy permanentne mrożenie cen i taka gwarancja daje impuls przedsiębiorstwom energetycznym do obniżania cen taryf, czy nie? Czy jeżeli będzie cena maksymalna mrożona, to przedsiębiorstwa się zmotywują do tego, by taryfy obniżać, czy uznają, że to nie jest czynnik motywujący, bo w końcu i tak w razie czego jest cena maksymalna i im państwo dopłaci? O to chodzi, że jeżeli cena na rynkach jest niższa,
Czyli jest to nieuzasadniony interwencjonizm.
nie, no to jeżeli chodzi o mrożenie cen energii w sytuacji, gdy taryfa jest wyższa, znacznie wyższa niż ta w ogóle akceptowalna,
Ale mówię o permanentnym, tak jak tutaj teraz rozmawiamy a propos tych argumentów.
to jeżeli chodzi o mechanizm rynkowy, to jest nieuzasadnione. Natomiast jeżeli chodzi o ochronę w pewnych przypadkach, jak najbardziej. I na tym to polega, że to jest tak złożona sytuacja związana z różnymi sytuacjami, impulsami na rynku, że trzeba działać właściwie reagująco, a nie w taki sposób, by permanentnie mrozić. Wreszcie też, no panie redaktorze, najważniejsze, najważniejsze, mrożenie cen. Znaczy to jest z czego? Znaczy to są środki pana redaktora, wszystkich tych, którzy nas oglądają, więc i tak do tego dopłacamy. Więc to nie jest tak, że jeżeli jest mrożenie cen, to jest tanio i koniec, bo to są, to są, szanowni państwo, i tak wasze pieniądze. Więc chodzi o to, żeby te ceny na rynkach były niższe, żeby nie trzeba było mrozić i wam przesypywać z jednej kupki na drugą.
W takim razie przejdźmy jeszcze do jednego tematu, który chciałbym poruszyć w dzisiejszej rozmowie. Kampania prezydencka. Mhm. Jakimi środkami Polskie Stronnictwo Ludowe wsparło kampanię Szymona Hołowni?
Szerokimi środkami, to nie tylko jeśli chodzi o środki, własne środki finansowe, bo szereg z nas już wpłaca konkretne kwoty, ale też
Ale konkretne kwoty to jak bardzo konkretne kwoty? To są kwoty ze strony partii, czy to są kwoty ze strony poszczególnych polityków, którzy dobrowolnie, wedle uznania, co łaska, wpłacają na kampanię?
ja tam dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach.
Kto powiedział, że w takim razie my tutaj jesteśmy dżentelmenami? Tutaj nie ma w polityce czasami <laughs> miejsca na bycie dżentelmenem. Więc moją rolą jest jednak dopytać, skoro deklarujecie to, że będziecie wspierać Szymona Hołownię, no to w takim razie powiedzcie, w jaki sposób, oprócz zbierania podpisów.
Wspieramy.
Bo ja cały czas, chociażby niedawno rozmawiałem z Andrzejem Grzybem, słyszę, że to jest jeszcze kwestia decyzji. To jeden mówi, nie rozmawiamy o pieniądzach, bo jesteśmy dżentelmenami, drugi mówi, to jest kwestia decyzji.
Tak, jeśli chodzi o... Nie, nie. No,
No to ja już nie wiem, może wy po prostu nie chcecie wspierać Szymona Hołowni.
to jest kwestia decyzji. Znaczy, po pierwsze, kilka kwestii. Jeżeli chodzi o wsparcie finansowe kampanijne, to nie tylko w zakresie naszej formacji, ale i innych. Takie decyzje się podejmuje, a nie je roztrząsa w gronie medialnym i tu zdanie mamy wspólne. Natomiast tak, to jest kwestia decyzji.
Ale decyzja została już podjęta, czy nie?
Nie, jeżeli chodzi o wsparcie strukturalne w partii Polskie Stronnictwo Ludowe dla Szymona Hołowni, to ono zapadnie. Mamy jeszcze mnóstwo czasu w kampanii wyborczej, jeśli chodzi o, o mnóstwo, to jest mnóstwo czasu, bardzo dużo czasu i wiele się jeszcze zmieni w tej kampanii, łącznie z poparciem kandydatów.
Mniej niż pięćdziesiąt dni. Nie wiem, czy to mnóstwo czasu.
Natomiast jeśli chodzi też o takie wsparcie finansowe ze strony parlamentarzystów, członków radnych, to ono już jest przekazywane. Także strukturalne, organizacja spotkań, także jeśli chodzi o kwestię związaną z logistyką, z banerami, z materiałami wyborczymi. Tutaj jesteśmy maksymalnie zaangażowani i to, ile zebraliśmy podpisów jako Polskie Stronnictwo Ludowe, pokazuje, że jesteśmy maksymalnie w tę kampanię zaangażowani. Ostatnie spotkania, ale nie tylko ostatnie, w Płocku i kolejne, to są wszystko spotkania z dużym udziałem przedstawicieli i też organizacyjnym wkładem Polskiego Stronnictwa Ludowego, więc nasze wsparcie i też w sztabie, bliski kontakt z, z szefem sztabu, który mam, i ta współpraca bardzo dobra, naprawdę przeczy temu, co możemy usłyszeć, że te relacje w ramach naszej koalicji, czy w ogóle tego sztabu są złe.
A jakbyście nie mieli, gdyby to wsparcie było klarowne, myślę, że nie byłoby tutaj czego ukrywać. Natomiast, panie ministrze, zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz, bo Włodzimierz Czarzasty, koalicjant, nie wiem, czy przyjaciel wasz, mówi do Szymona Hołowni tak.
To niczego nie ukrywam.
Jak przegrasz, to wiesz, że będą konsekwencje i ty, i twoja formacja te konsekwencje poniesie. To jest oczywiście odpowiedź na kłótnię dotyczącą składki zdrowotnej. Ja zastanawiam się, czy rzeczywiście dzisiaj, tak politycznie, Szymon Hołownia walczy o wszystko, czy walczy o polityczny byt?
Nie, myślę, że nikt nie ma powodów do tego, by martwić się o Szymona Hołownię, który akurat zrezygnował z no, dobrze prosperującego życia w mediach na rzecz ciężkiej orki w polityce i z sukcesem y, przeprowadził y, także trzecią drogę wspólnie z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem przez szereg wyborów, uzyskując praktycznie dwukrotnie lepszy wynik niż Lewica, też startująca w gronie kilku formacji politycznych, z partią Razem, mający Sam ponad trzydziestu posłów, Lewica ma tam już chyba dwudziestu.
Ale jedziecie na jednym wózku, bo wedle ostatnich sondaży trzy partie wchodzą do Sejmu. Koalicja Obywatelska, Prawo i Sprawiedliwość, Konfederacja.
Spokojnie, no tak, no z września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to też my nie wchodziliśmy do Sejmu, Sejmu, więc z dużą dozą ostrożności podchodzimy do tych sondaży, ale i oczywiście e, z szacunkiem. E, Z tym tylko, że proszę się nie martwić o Szymona Hołownię e, i naszą koalicję, doskonale sobie poradzimy.
To jeszcze na koniec kwestia rekonstrukcji rządowej. Czy po wyborach tych prezydenckich czeka nas rekonstrukcja rządu?
Rekonstrukcja to jest rzecz, która jeśli się wydarzy, to ją się ogłasza, przeprowadza, a nie o niej tylko i wyłącznie rozmawia. Natomiast to będzie decyzja w jakiej formule personalnej, strukturalnej będzie ułożony rząd pana premiera, wicepremierów oraz liderów partii koalicyjnych. Dzisiaj myślę, że nie ma tego tematu angażującego tak bardzo nas na stole. To będzie pewnie po wyborach prezydenckich temat.
A pan chciałby zmienić resort?
Nie, ja jestem gotowy do, do pracy na różnych polach. Jeśli będzie taka e, potrzeba, e, to się podejmę. Dzisiaj zajmuję się...
Nie chcę, ale jestem gotowy.
Nie, znaczy zawsze jest, polityk powinien być gotowy na, e, na nowe wyzwania, więc e, jak najbardziej e, myślę, że nie ma takiego, który by odmówił. E,
Wiceminister aktywów państwowych. To by była dobra, dobre stanowisko?
To słyszę w mediach, natomiast takie...
Polska Agencja Prasowa, źródła w P S L-u.
No to warto by było też mnie zapytać, aż dlatego nie zrobiono.
No to właśnie po to tutaj cieszę się, że pan jest tutaj i mogę pana o to zapytać.
Cieszę się, panie redaktorze, więc jako wiceminister klimatu tutaj jestem. Myślę, że na tym możemy się skoncentrować. Jakiekolwiek decyzje by były w zakresie innych resortów, to jeszcze nie zostały podjęte.
Czyli pan potwierdza, zaprzecza kwestię ewentualnej rekonstrukcji, pana rekonstrukcji?
Są, nie, są różne dyskusje, ale na ten moment nie ma żadnej decyzji. Nie ma decyzji.
Nie wiem, czy to będzie kwestia nowej umowy koalicyjnej, ale wiem, że rekonstrukcja będzie głęboka i niektóre obszary zarządzania państwem muszą być istotnie zreformowane. Tak zapowiadał poseł Koalicji Obywatelskiej Mariusz Witczak tutaj na Twitterze, mówił o tym też u nas w programie. Zastanawiam się, jak będzie głęboka ta rekonstrukcja pod tym kątem. Czy wy jako koalicjanci macie czego się obawiać? Bo do tej pory, kiedy dyskutowało się, szybko dokończę, kiedy dyskutowało się na temat rekonstrukcji, to głównie nazwiska tych ministrów koalicyjnych pojawiały się na liście.
Ale panie redaktorze, nie, spokojnie, to czy to rekonstrukcja nie powinna koncentrować się, albo pewnie nigdy nie koncentruje się tylko i wyłącznie na kwestiach personalnych, ale właśnie o tym, co mówi poseł Witczak, o tym, co mówią inni, także na kwestiach strukturalnych. O ułożeniu może kwestii działów administracji w konkretnych resortach. Natomiast jak mówię, no ta decyzja przed nami, więc tutaj tworzenie wrażenia, że ktoś zaraz personalnie będzie zrekonstruowany, jest, myślę, jeszcze przedwczesne. I ostatnie miesiące pokazały, że wiele się może w tym zakresie zmienić i trzeba mieć dużą dozę takiego, takiej ostrożności przed dymisjonowaniem kogokolwiek lub awansowaniem.
W maju Marsz Patriotów, który zapowiadał premier. Czy P S L pojawi się na tym marszu?
Mówimy o marszu poparcia dla Rafała Trzaskowskiego.
Marsz Patriotów, tak nazywa to premier Donald Tusk.
No to tak, no bo oczywiście, że bardzo dobrze, że też jako partie koalicyjne zwracamy uwagę na to, że patriotyzm jest dla wszystkich, a nie dla wybranych.
Dla P S L-u również.
Tak, ale jeśli chodzi o ten marsz, to będzie to marsz zwolenników Rafała Trzaskowskiego. Myślę, po to jest też organizowany tydzień przed wyborami. I tacy zwolennicy w tym marszu się pojawią. My jesteśmy formacją, która wspiera Szymona Hołownię i będziemy koncentrowali się na własnych aktywnościach.